Nikomu nie przekażesz wiedzy, twój tylko słuch jest i twój dotyk. Na nowo musi każdy stworzyć swą nieskończoność i początek. Najtrudniej jest przekroczyć przepaść, co się otwiera za paznokciem i doznać dłonią bardzo śmiałą obcego świata usta i oczy.
Dobrze planetom małym, które łagodna krew obmywa ślepe. Jeśli zaufasz pięciu zmysłom, świat zbiegnie się w laskowy orzech. Jeśli powierzysz rwącym myślom na wielkich szczudłach teleskopów, zajdziesz daleko w pewną ciemność. To właśnie chyba twoim losem być tworem bez gotowych kształtów, które poznaje, zapomina. Nie marzyć ci o takiej chwili, gdy głowa będzie stałą gwiazdą, nie ręką, lecz promieni pękiem pozdrowisz ziemię już wygasłą.